Dowodem na to, że jest to konserwatywny emirat, jest to, że nie kupimy tam alkoholu w żadnej postaci. To nie znaczy, że spożywanie alkoholu jest zabronione. Natomiast ani w sklepach, ani nawet w hotelach, nawet w naszych minibarkach hotelowych nie znajdziemy ani grama alkoholu. Alkohol możemy kupić w sąsiadującym Dubaju. Nie ma problemu, żeby ten alkohol przywieźć, nie ma problemu, żeby kupić go nawet w Polsce i żeby go przywieźć do Szardży. Natomiast na miejscu nie możemy go kupić.
Mój dzisiejszy gość mówi o niej, że jest jedną z najbardziej tajemniczych prowincji Zjednoczonych Emiratów Arabskich. O Szardży opowie bloger i podróżnik Krzysztof Kowalski. Panie Krzysztofie, o tej tajemniczości Szardży przeczytałam w jednym z pana artykułów. Czym ona się przejawia?
To jest emirat, który ma bardzo mało ropy naftowej, bo znowuż te Emiraty Arabskie kojarzą nam się z wydobyciem wielkiej ilości ropy naftowej, a Szardża ropy naftowej ma mało, natomiast ma bardzo dużo gazu. Więc ma te zasoby naturalne, na tym gazie opiera się bogactwo tego emiratu i wybrała trochę inną drogę niż Dubaj i Abu Dhabi do swojego dalszego rozwoju. Tak jak Dubaj stawia bardzo silnie na biznes, na otwieranie biur, na prowadzenie różnych interesów finansowych, bycie takim pośrednikiem między wschodem, zachodem, północą i południem, tak Szardża idzie bardziej w kierunku kultywowania kultury, pokazywania pewnych tradycji arabskich, wręcz planują odbudowywanie pewnych kwartałów miast, tak aby one przypominały nam to, jak te miejsca mogły wyglądać kilkaset lat temu. Dowodem na to, że jest to konserwatywny emirat, jest to, że nie kupimy tam alkoholu w żadnej postaci. To nie znaczy, że spożywanie alkoholu jest zabronione. Natomiast ani w sklepach, ani nawet w hotelach, nawet w naszych minibarkach hotelowych nie znajdziemy ani grama alkoholu. Alkohol możemy kupić w sąsiadującym Dubaju. Nie ma problemu, żeby ten alkohol przywieźć, nie ma problemu, żeby kupić go nawet w Polsce i żeby go przywieźć do Szardży. Natomiast na miejscu nie możemy go kupić.
A to ciekawe, że tam nie można tego alkoholu kupić. Rozumiem, turystów też to obowiązuje. Nikt nie ma koncesji na sprzedaż alkoholu.
Tak, dokładnie tak.
Jak oni to tłumaczą?
I no, tłumaczone to jest względami religijnymi. Tam islam jest pojmowany w tak konserwatywny sposób i stąd zakaz sprzedaży alkoholu. Natomiast turyści w zasadzie No, innych różnic nie dostrzegą. Po ulicach można chodzić tak ubranym, jak nam się podoba. Na plażach obowiązują stroje kąpielowe. Mężczyźni chodzą w krótkich spodenkach na przykład, więc ja zresztą przez wszystkie 5 dni chodziłem w krótkich spodenkach. To był koniec października, temperatura dochodziła do 40 stopni.
Mężczyźni to jeszcze można by się tego spodziewać, a co z kobietami? Mam na myśli oczywiście turystki. Czy mieszkańcy na nie jakoś krzywo patrzą, jeżeli mają na przykład spódnicę nad kolano?
Znaczy pewna skromność w ubiorze na pewno jest zalecana. Myślę, że takie może bardziej wyzywające stroje, jak takie koszulki na ramionczka, no może mogą wzbudzać pewne zdziwienie.
A bikini na plaży?
Jak najbardziej.
A czy spotkał pan się z jakimiś niebezpieczeństwami w Szardży?
Oczywiście. Największym niebezpieczeństwem jest upał. To jest największe niebezpieczeństwo. Byłem pod koniec października, temperatura dochodziła do 40 stopni. Jest bardzo sucho, czyli my generalnie się nie pocimy. Dla nas, Polaków, to, że się pocę, jest takim sygnałem, że jest mi gorąco. Natomiast w momencie, kiedy się nie pocę, mogę trochę bagatelizować tą temperaturę, która mnie otacza. Natomiast temperatury są wysokie. Musimy bardzo pamiętać o tym, żeby się nawadniać, żeby ze sobą zawsze mieć butelkę wody. To jest prawda, że Emiratczycy nie umieją jeździć samochodami w momencie, kiedy zaczyna padać. Oni nie zdają sobie sprawy z tego, że musimy jechać ostrożniej, musimy jechać wolniej. Kolejna sprawa.
Czyli jest panika i wręcz pędzą?
Może nie, ale jadą dokładnie tak samo, jak jeździli do tej pory. Samochody również no, mają takie opony, które są dostosowane wyłącznie do jazdy po suchej nawierzchni. Nie ma kanalizacji deszczowej, czyli rzeczywiście nawet przy małym opadzie deszczu drogi mogą zamienić się w takie no, rwące potoki. Więc stąd, kiedy pada, jest pewna panika i wszyscy chcą znaleźć się jak najszybciej w domu. I rzeczywiście tych wypadków wtedy może być więcej. Aczkolwiek moja ocena stylu jazdy Emiratczyków w Szardży jest taka, że jeździ się tam naprawdę bardzo bezpiecznie.
Chciałabym teraz przejść, jak już jesteśmy przy tych samochodach, do tego, jakim środkiem transportu poruszać się najlepiej w Szardży, ale zanim o to zapytam, chciałabym dowiedzieć się, jak w ogóle dostać się do Szardży. No, to nie jest Europa, tak? To jest kraj egzotyczny i domyślam się, że trzeba spełnić jakieś formalności przed wylotem.
Formalności praktycznie nie musimy spełniać. Nie obowiązują nas wizy do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Najprościej jest wsiąść w któryś z samolotów, który leci do Dubaju. Do Dubaju latają linie Emirates z Warszawy, Fly Dubai z Krakowa i Wizz Air z Katowic. Czyli mamy te trzy punkty wylotu, dostajemy się do Dubaju.
Międzynarodowe lotnisko w Dubaju jest oddalone około pół godziny jazdy od miasta Szardża. Bo to też warto powiedzieć, że jest Emirat Szardża i miasto Szardża. To nie jest to samo.
Które jest stolicą jednocześnie tego emiratu.
To miasto Szardża jest stolicą Emiratu Szardża. I to miasto jest oddalone około pół godziny jazdy od lotniska w Dubaju.
A czy możemy się spodziewać jakichś dokładnych kontroli już po przylocie na lotnisku?
Ja tego nie doświadczyłem. Wbito mi pieczątkę w paszporcie, nie zadając praktycznie żadnego pytania, więc nie było. Ja się nawet upominałem od osób, z którymi się spotykałem potem w Szardży, żeby mi z wyprzedzeniem przysłały list zapraszający, jakieś potwierdzenie, że z jakiego powodu ja się znajdę w tym Emiracie. Nikt mnie o to nie pytał, nie było takiej potrzeby. Pokazałem w paszport, wbitą mi pieczątkę i już znalazłem się na terytorium Zjednoczonych Emiratów Arabskich.
I jak już pan znalazł się na terytorium Zjednoczonych Emiratów Arabskich, później w Szardży, to czym pan po tej Szardży podróżował?
No można jeździć w różny sposób. Odradzam autostop ze względu na temperaturę znowu. Natomiast taksówki są tanie, można jeździć taksówkami, jest komunikacja miejska, są autobusy. Te autobusy, te, które łączą aglomerację Dubaju i Szardży, to są autobusy dwupiętrowe, czyli usiądziemy sobie jeszcze na pięterku i mamy w zasadzie w cenie biletu komunikacji miejskiej niejako bezpłatne zwiedzanie, można powiedzieć, tych miast. Jeździ komunikacja międzymiastowa, a w samym Dubaju już, jeżeli do niego dotrzemy, możemy jeździć metrem. Są trzy linie metra, bardzo dobrze oznakowane. Oczywiście obowiązuje język angielski, to znaczy w tym sensie, że oprócz arabskiego wszystkie napisy, wszystkie informacje są zduplikowane w języku angielskim. Ale chyba teraz dla odwiedzających Szardżę poleciłbym najbardziej taką formę transportu, która została wprowadzona dosłownie kilka miesięcy temu. To jest szybki prom, który łączy miasto Szardża i miasto Dubaj. Co pół godziny odpływa z obu portów. Podróż trwa pół godziny i znowu w cenie około 10 zł, 10-15 zł, mamy takie bezpłatne zwiedzanie, bez dodatkowej opłaty. Możemy podziwiać cały skyline, jak to się mówi, jakby układ miasta, widok na miasto, zarówno Dubaj, panoramę miasta Dubaj i panoramę miasta Szardża.
Panoramę. Poznawanie nowego miejsca to też poznawanie tamtejszej kuchni. Co panu szczególnie zasmakowało w Szardży?
Wybór jest duży. Wybór jest duży, bo z jednej strony to są potrawy arabskie, wywodzące się z Półwyspu Arabskiego, ale z drugiej strony Jest bardzo duża grupa cudzoziemców, którzy mieszkają i pracują w Szardży. Większość restauracji jest właśnie prowadzonych przez osoby z tego subkontynentu indyjskiego. Stąd dużo indyjskich potraw, ale my pewnie zwrócimy uwagę na te bardziej takie arabskie. Ja się zakochałem po raz kolejny, można powiedzieć, w humusie. Ta pasta z ciecierzycy oferowana w różnych odmianach jest po prostu przepyszna. Z serem typu pita. Również ser labni, który jest produkowany z jogurtu. Może być z dodatkiem papryki, może być bardziej na słodko, bardziej na ostro. Przepyszne danie, dużo szaszłyków i potrawa nazywana tam shawarmą, ale my bardziej ją znamy jako kebab. Kebab występujący w różnych postaciach. Taki kebab może nas kosztować około 8 zł, 8-10 zł, a taki już konkretny posiłek około 30-40 zł w restauracji.
Czyli Emiraty nie są drogie.
Nie, nie są drogie, a Szardża jest tańsza niż Dubaj. To też mi powtarzano na każdym kroku, że Dubaj niejako winduje te ceny, natomiast Szardża, która jest tuż obok, utrzymuje te ceny na niższym poziomie.
Szardża jest dość dużą prowincją, jakbyśmy chcieli tam zostać dłużej, musimy gdzieś przenocować, gdzie najlepiej.
Szardża jest dużą, dużą prowincją i to jest prowincja, która jako jedyna z tych 7 prowincji Zjednoczonych Emiratów Arabskich ma dostęp do dwóch stron półwyspu, czyli i do Zatoki Perskiej na zachodzie, i do Zatoki Omańskiej na wschodzie. Hoteli jest dużo i wybór jest największy. I tutaj spotkamy się z tymi sieciami hotelowymi, które znamy dobrze również z Polski, bo to są takie hotele popularne jak na przykład Ibis, hotele ze średniej półki jak Novotel czy Sheraton i jest też grupa bardzo luksusowych hoteli, takich niszowych, gdzie cenę za noc trzeba już liczyć w kilkuset euro.
Ale to te z najwyższej półki. A tak, żeby przespać się godnie.
To te z najwyższej półki, a Ibis około 180-200 zł i mieszkamy w bardzo dobrych warunkach, mamy w hotelu wszystko, czego byśmy się spodziewali, a nie przepłacamy.
I to jest pokój dwuosobowy.
Tak. Te wschodnie prowincje Szardży to są wysokie góry. Ja nawet byłem bardzo zdziwiony, kiedy jechaliśmy na początku takim terenem pustynnym, płaskim, a potem nagle zaczęły się pojawiać pagórki, potem już te pagórki przeradzały się w góry, aż do tego stopnia, że trzeba było wykopać kilka tuneli, którymi poprowadzona była autostrada.
Tam jest zawsze chłodniej w tej wschodniej części Szardży. Ta temperatura jest niższa około 3-4 stopnie, tam częściej pada deszcz. Tam również w górach spotkamy już pewne takie naturalne zbiorniki wodne, tam są strumienie, małe rzeczki, więc jest dość spora różnica między tym, jak postrzeżemy zachodnią część Szardży i wschodnią część Szardży.
Sama bym Szardży nie kojarzyła z górami, a jednak dla osób, które pragną przebywać na łonie natury, wydaje się Szardża być idealnym miejscem na odpoczynek.
Jest to na pewno ciekawe miejsce, natomiast pamiętajmy, że to są góry bez roślinności. To są takie surowe góry, więc no musimy na pewno zachować ostrożność, jeżeli chcielibyśmy się tam wybrać, bo trudno nam będzie znaleźć cień, trudno nam będzie tam gdzieś, powiedzmy, odetchnąć od upału.
Ale jest możliwość trekkingu.
Zaczyna to się rozwijać, zaczyna się rozwijać trekking, zaczynają być budowane trasy rowerowe dla rowerów górskich. I tutaj są bardzo ambitne plany. Natomiast na razie, jeżeli myślimy o takim spędzeniu czasu wśród dzikiej natury, to raczej polecałbym pustynię. Pustynia w Szardży jest przepiękna. Możemy wynająć samochód z kierowcą. Samochód, który jest specjalnie przystosowany do tego, żeby poruszać się po wydmach, po pustyni. Taką podróż możemy zacząć na przykład z miejscowości Mlejcha, znajdującej się centralnie w prowincji Szardża. I tam nie dość, że sama jazda jest bardzo ekscytująca, bo ten samochód niejako pływa po tych wydmach. Kierowca jest doświadczony, więc on wprowadzając to auto w takie lekkie uślizgi, poślizgi, jak surfer wręcz przepływa po wydmach, to zobaczymy jeszcze bardzo ciekawe ostańce skalne. Zobaczymy również, to może szokować, zobaczymy miejsca, gdzie jeszcze są pozostałości muszli z ubiegłych wieków, z ubiegłych epok, bo okazuje się, że tam kiedyś, miliony lat temu, było morze. I te muszle pozostały, więc taki kierowca, przewodnik na pewno dowiezie nas do takiego miejsca, gdzie pokaże tego typu skały. Nie tylko zwiedzanie, nie tylko pustynia, nie tylko rejsy statkami, ale również muzea. Muzea, a w zasadzie takie centra edukacyjne. Byłem w takim centrum nauki, trochę można je porównać do Centrum Nauki Kopernik z Warszawy, gdzie rzeczywiście tych eksponatów można wszystkich dotykać. Możemy na przykład ćwiczyć nasz refleks, możemy poddawać się pewnym złudzeniom wzrokowym w specjalnych salach, możemy patrzeć na to, jak funkcjonują różne obszary państwa.
To było bardzo ciekawe doświadczenie, kiedy można było zobaczyć, jak funkcjonuje ruch uliczny. To specjalnie było przeznaczone dla dzieci, takie miasteczko ruchu drogowego, jak funkcjonuje port, ale oczywiście, czego można było się spodziewać, na najbardziej prominentnym miejscu, tuż przy wejściu, był przedstawiony model rafinerii ropy naftowej. Tak, żeby każde dziecko, które urodziło się czy mieszka w Szardży, żeby wiedziało, na czym Zjednoczone Emiraty Arabskie stoją.
Ja z kolei widziałam, że miał pan okazję też być u gospodyni w domu, w Szardży właśnie. Czy to kwestia jakiejś znajomości, czy tak każdy może się uśmiechnąć i podpytać, czy może zobaczyć, jak się mieszka?
Powiem tak, nie było to proste. Nie było to proste, aby otwarto dla mnie drzwi takiego domu tradycyjnej arabskiej rodziny mieszkającej już od pokoleń w Szardży, ale udało się. Mogłem wejść do środka, mogłem zobaczyć ten przepych tego domu, który jest olbrzymi, który jest podzielony na oddzielne sekcje. Jest inna sekcja dla kobiet, inna sekcja dla mężczyzn. Wystrój jest, taki bym powiedział, barokowo-disneyowski, tak bym go nazwał.
I do tych wzajemnych sekcji kobiety nie mogą wchodzić, na przykład do sekcji przeznaczonej dla mężczyzn, a mężczyźni do sekcji przeznaczonej dla kobiet?
Oczywiście są restrykcje, są restrykcje. Kobieta w domu może się ubierać dowolnie, ale w momencie, kiedy nie jest ubrana w tradycyjny strój, nie powinien żaden inny mężczyzna oprócz jej męża móc ją zobaczyć. Takie tradycyjne arabskie powitanie polega na tym, że gościa wita się na dziedzińcu. Gość na dziedzińcu jest obsypywany płatkami kwiatów, jest okadzany specjalnym takim palącymi się ziołami, a następnie obmywa ręce wodą różaną. Wśród tych płatków kwiatów znajdują się też małe cukierki, więc jesteśmy niejako tak bombardowani tymi lekko opadającymi kwiatami i jednocześnie małymi, małymi cukierkami.
Był pan też w innym wyjątkowym miejscu w Szardży, jedynym na świecie, Rain Roomie.
Tak, tak, Rain Room, czyli pokój deszczu. Pierwszy raz mogłem czegoś takiego zobaczyć, doświadczyć, zobaczyć i doświadczyć. Jedyne miejsce na świecie to jest właśnie Szardża. Na czym polega to doświadczenie? Bo w zasadzie to jest pewnego rodzaju instalacja artystyczna. Wchodzimy do wielkiej sali. Wielkość tej sali można porównać z taką salą gimnastyczną, szkolną salą gimnastyczną.
Jeszcze tylko wyjaśnimy, rozumiem, że jest to obiekt publiczny i każdy po zakupie biletu może tam wejść.
Tak, tak, to jest obiekt publiczny. Znowu bilet jest tani, około 10 zł, tak jak do każdego muzeum w Szardży. I wchodzimy do wielkiej sali, gdzie po prostu widzimy potężną ulewę.
Cały ten pokój, ta przestrzeń jest zlewana deszczem. To jest ulewa, to nie jest mrzawka, to nie jest jakiś delikatny opad.
W jakim celu? Na czym polega świetność tego?
A no właśnie, i o co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli my się zbliżamy do tej ściany deszczu, ten deszcz przed nami się rozstępuje. Są zainstalowane specjalne czujniki, które tworzą wokół nas kilkucentymetrową otoczkę pozbawioną deszczu. Jesteśmy w środku ulewy, ale na nas nie powinna spaść ani jedna kropla z tej wody. Więc jesteśmy w kraju arabskim, mało deszczu, mało opadów, tu nagle ulewa. My pozostajemy cały czas niezmoczeni. No bardzo ciekawe doświadczenie, powiem szczerze, i na pewno warto tego spróbować w mieście Szardża.
Jeśli podobały Wam się opowieści o fascynującej Szardży, zostawcie dla pana Krzysztofa łapkę w górę, a jeśli chcecie więcej, subskrybujcie nasz kanał, klikając w to kółeczko.